Witam moi drodzy, Jerzy Andrzejewski, Polski Ruch Antywojenny, dwudziestego dziewiątego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Moi drodzy, duże zmiany, nawet bardzo duże zmiany. Rozwijamy się, zmieniamy narrację, znaczy trzymamy się może narracji, którą mieliśmy, plus troszeczkę ewaluujemy. To już i tak, to i tak już widać ewolucję w ruchu antywojennym, bo nie jesteśmy ruchem stricte antyukraińskim, nie jesteśmy ruchem antyamerykańskim, jesteśmy ruchem antywojennym, moi drodzy, i to, co jest najważniejsze w naszym przesłaniu, to właśnie ta antywojenność. Jeżeli chodzi o wszystkie nastawienia do wojny, to jesteśmy oczywiście przeciwni. Ale to nie wszystko, moi drodzy. Mówię, że ewaluujemy. Ewaluujemy oczywiście. Bo to, co mamy na świecie, czyli sto osiemdziesiąt trzy konflikty zbrojne, typowe konflikty zbrojne, które tak naprawdę to, co widzimy na polu bitwy, to, co widzimy, różnego rodzaju ludobójstwa, to, co widzimy, to, że świat po prostu tak, na, tak naprawdę jest w strefie wojny. To widzimy. Ale mamy drugi aspekt i tym zajmiemy się też jako Polski Ruch Antywojenny. Jest to walka z patologią, z patologią, bo tak to naprawdę należy nazwać, która chce wedrzeć się do nas na siłę i nas w jakiś sposób utopić w takim całkowitym zgiełku i zniszczyć Europejczyków. Chodzi mi konkretnie o ekoterror. Ekoterror, czyli tak zwany Zielony Ład. Chodzi mi również o wszelkie działania W H O. Chodzi mi o szczepienia, które są w tej chwili. Jest projekt, żeby nas zmuszać do szczepień. Jest to tak, tak zwana opieka lekarska poszczepienna, to znaczy nikt nie bierze odpowiedzialności za to, co się dzieje. Ludzie umierają, ale nikt się nad tym nie zastanawia. To jest właśnie patologia, którą też się zajmiemy. Moi drodzy, tak naprawdę wojny wojnami. Być może niedługo skończy się jedna z wojen, która trwa za wschodnią granicą. Być może niedługo skończy się działanie Izraela przeciwko Palestyńczykom, albo się to wzmocni.
To na pewno istnieje i na pewno tym powinniśmy się zajmować jako Polski Ruch Antywojenny, który przede wszystkim walczy z wojnami. Ale znajdźmy również drugą część tego wszystkiego, to znaczy te wojny, o których się nie mówi, których nie odbieramy jako wojny, bo wydaje się nam, że to z wojną nie ma nic wspólnego. Nic bardziej błędnego, moi drodzy. Zielony Ład, czy działania W H O, czy wiele innych czynników, które mają nas w jakiś sposób zniszczyć. Chodzi mi również o to, że wprowadza się różnego rodzaju inne patologie, to, co jest nienormalne, robi się, robi się normalne i tak dalej, i tak dalej. Moi drodzy, z tym wszystkim będziemy walczyć jako Polski Ruch Antywojenny. Polski Ruch Antywojenny jest tak naprawdę ruchem, który, jak widać, chce pomagać nam, obywatelom Polski, Europy i całego świata, moi drodzy, który chce pomagać ludziom. I to jest najważniejsze w tym, co chcemy zrobić. My nie jesteśmy nazistami, nie jesteśmy faszystami, nie jesteśmy nawet nacjonalistami. Jesteśmy po prostu ludźmi, którzy chcą dobrze dla innych ludzi. Chcemy, żeby żyło się nam wszystkim dobrze, dostatnio i spokojnie. Tylko tego chcemy. Czy to tak dużo? A jednak dużo, jak widać. Do zobaczenia, moi drodzy.